U.
Ej, to witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Coolphone, jest ze mną Chikorita i...
Pustynia. Ohajo.
I aż on, i jakieś dwa randomy, i bingo, ja wygrywam, i także ten. Na tym będzie ten odcinek polegał, nie? <laughs>
No, ty, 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 ty się tak nie śpiesz, ty wiesz, że, ty wiesz, że ja mam cheaty.
No wiem, że ty masz cheaty.
Których tak naprawdę nie mam, ale sam stwierdziłeś, że mam.
Masz. Masz cheaty i to, to nie ulega wątpliwości.
Już widzę ścieżkę, ścieżkę, którą będę chciał podążać. No już! Ty żeś znalazł.
Co? Takie proste było.
A kilo zrobił i drzwi, co za...
O.
Skubany.
Ja nawet nie widziałem, że jest. <laughs>
<laughs> Serio?
Dopiero jak go zrobiłem, wiesz, to, to też pstryknęło.
No w sumie racja.
Hmm. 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 Hmm.
To jest tak jedna prosta ścieżka, że...
To właśnie się, że wiem, którą masz na myśli. To w ogóle jest jakieś takie, takie w miarę się prosto trafiły, nie?
No. To i tak wiadomo, że ta na samym dole od lewej do prawej jest najłatwiejsza. Bo redstone nie będzie aż tak ciężko znaleźć.
Mm, no w sumie też jest niegłupią opcją, faktycznie. Ja wprawdzie o innej myślałem, ale...
Hmm, oj, aha, tam gdzie jest gunpowder, węgiel, wagonik?
Mm, nie.
Czy tam gdzie jest chleb?
Czy ja w sumie to z chlebem też faktycznie nie głupia jest, no? No, taka dość niegłupia.
O, no, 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 szkielet. Oj, to szkielecie, pokonam cię.
Co ty już masz szkieleta? Zgłupłeś?
No, co ja poradzę, że weszłem do jaskini i mi się szkielet na twarz pojawił.
Aha.
Musiałbym jeszcze troszeczkę drewna uzbierać.
W sumie takie ogólnie, kurczę, prosta linia. Tak sam nie wiem teraz, którą robić. Chyba tak zależy od tego, co znajdę, wiesz?
No.
No takie dość to easy jest. Znaczy się easy, no jest easy, ale jest trudne, nie? Jednocześnie, bo, bo jest zbyt easy.
No.
Dobra, tego też będę potrzebował.
Jakiś zombie mi się trafił. Padaj, zombie.
Eee, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, okej. Piecyk i niech mi się dziesięć żelaza przepala. A ja próbuję zejść głębiej. A jeszcze na kilo będę potrzebował, kuźwa.
Żelazo już masz?
No, no co ja poradzę.
Skupłeś?
Wyczytowałem sobie jaskinię, to wiesz. <laughs> Tylko problem taki, że tu nie ma zejścia w dół.
No ale fakt, to, tą linię co ty robisz, to faktycznie jeśli robisz tą dolną, no, no.
Mm.
Masz żelazo, no w sumie potrzebujesz trzynaście żelaza, tak?
No tak, już mi, już mi się powoli przepala. No, już trzy żelaza mam.
I powiem ci, że chyba też się zastanawiam nad tą linią, bo...
No ja już mam, no kilofy mam, hopper ten długo będę miał, hełm też, tylko redstone do zdobycia.
Mhm. No właśnie, no redstone to jest kwestia czasu, nie? Ja myślałem...
No.
Ja myślałem nad inną linią, ale no widzę, że zajęcy ani tych trzciny to ja nie mam. <laughs> A stąd się ciężej, bo to byś musiał creepera upolować jeszcze, a to nie.
<laughs> A jest, jest, no.
To nie.
Ja spotkałem trzcinę, ale nie zbierałem, tak.
<clears throat> Nie, bo ja myślałem tą drugą robić, wiesz, z tym, z królikiem, ale to chyba jednego odpuszczę.
Mm.
Mm, to faktycznie chyba muszę kury też znaleźć jakąś jaskinię i, i się gdzieś wgryźć w dół, bo takie najsensowniejsze się to wydaje.
No. Ja teraz poszukuję redstone'a.
Mhm.
Żelazo się przepala i teraz znaleźć tylko redstone.
No to pewnie to przegram. Coś czuję.
Gdzie mi to lawa bulgocze? To nie by było, gdybym wiedział gdzie.
To jest jakiś fragment pustyni. Fragment pustyni jest niegłupi. No tu mogą być zajęce. Ja się tu przeskoczę potem jeszcze. Tylko kurde, nie mam kwiatka żółtego. Na zajęce.
Ewentualnie jeszcze jest ta całkowicie po prawej jest, po prostu tylko potem trzeba było znaleźć złoto.
Dawaj, że skórę.
O! Jest! Dobra! I got it.
Co, masz redstone?
Tak. Więc idę zrobić hopper i hełm i ja to wygrywam.
Poważnie? Eee, to już po, pozamiatane.
Chyba że ktoś mnie jeszcze wyprzedzi.
Mm, no tak, na pewno to nie będę ja. To możesz być spokojny.
O.
Ja zajęce ganiam, także. Jest! Dobrze. To szczerze mówiąc, ja teraz potrzebuję tylko osiem żelaza i creepera, nie?
No dobra.
<laughs>
Bum.
Tylko. No właśnie.
No.
To co, jeszcze jedną szybką rundkę, nie?
No, spoczy, spoczy.
Jeszcze jedną szybką rundkę sobie palnimy. Mam nadzieję, że nie będziemy długo w lobby czekać, bo się nie chce odcinka sklejać. Eee, czekaj.
Nie wszystkie lobby są puste.
Na czwórce jest jedna osoba.
Aha, i na zero, i na trójce też jest jedna osoba.
Mhm. To chodźmy na trójkę.
Okej.
<clears throat> O, jest i Nasia, ta co była.
O.
<laughs> Podejrzewam, że tamten dołączył, ten drugi gość dołączył do ten, ten ktosiek do, do, do czwórki.
Mm. U.
O, o, jest i ktosiek.
Więcej ludu.
Jest i ktosiek, jeszcze Julis. No i świetnie, dobrze, to, to mi się podoba, nie musieliśmy długo czekać.
Mm.
To teraz ja to wygrywam, nie? No bo to wiesz, żeby poprawność była.
<laughs> No. Ale mam znowu podobne biomy, na których się zrespiłem. O ile to nie... Ej, to jest ta, ta sama mapa, ja się zrespiłem w, w tym samym miejscu co wcześniej.
Tak? To nie, to ja w innym.
Tak.
To ja w jakimś innym, randomowym miejscu.
Lol.
Hmm.
Hmm.
Tu dopiero widzę easy.
Hmm. Teraz niby wszystkie są łatwe, ale takie... To jednak trzeba było zrobić jeden przedmiot, który jest znacznie gdzieś indziej. Boże, ci już, no, ci już szaleją przedmioty. Boże, ja dopiero crafting robię.
A coś cierwie.
Szkoda, że nie wiem, tak papier.
Strasznie cierwie.
A, no to pewnie mój internet.
Nie wiem, czy mój internet zdycha, czy co? A, że twój internet mówisz.
Telefon. No to...
<clears throat> To to jest, zgubiłem dziś crafting. <laughs>
<laughs> Dobra, stawiamy to, robimy siekieła. Dwa kilo się przyda. O, i jest tu trzcina, co jest, to jest dobrym znakiem dla mnie. O, i czarny barwnik. Miło.
Hmm. W sumie też, żeby tą sadzonkę zdobyć, dębowca, żeby to było niegłupie, nie?
No. Kilofik, robimy papier. Dobra.
No, znalazłem swój crafting. <laughs>
<laughs> Gdzie go zgubiłeś?
No, postawiłem w takim ciekawym miejscu, że potem go nie znalazłem. Biorę, po co ktoś ma mieć? O, sadzonka, jak miło.
Kurde, myślałem, że w tej samej jaskini będzie ten sam szkielet, ale tu nie ma szkieleta. Kurka. Nie, tak, tak blisko było. Tak blisko, tak daleko.
Tak blisko, tak blisko jak ja. Czy coś.
Wszystko na świecie sobie uzbierać.
W sumie tu jest dużo takich fajnych, widzę, opcji do, do zrobienia.
No. Dobra, to mi się robi. Jeszcze muszę znaleźć jakiś czerwony kwiatek, którego nigdzie nie widzę, więc jest super. Po, pole słoneczników, to mi dużo da.
Ty, przedtem widziałem dżunglę. W dżungli mogą być arbuzy, nie?
E, tak. Mogą być.
Właśnie.
Znaczy nie mogą, a są. A, o ile się tak wygenerowały.
No ale kakaowca nie ma w dżungli. Co jest za dżungla?
O, to ci masz jak masz kakao.
Ty, no bez kitu nie ma kakao.
Kakao, kakao, kakao.
No mogłoby być.
Wiesz, że brakuje mi tylko szary bar barwnik i ja to wygrywam?
Szary?
Tak.
Ty, faktycznie. Ja też, jest żelazo teoretycznie jeszcze, ale...
Znaczy, ja żelazo już mam, nie?
<clears throat>
A, to jeszcze dla punktu sobie zrobię żelazną siekierę.
A, czekaj, bo to jest potrzebna yy, złoty arbuz. Uuu.
Ten teraz gdzie ja znajdę szkieleta, no?
Albo kość. Hmm, w sumie jakbym miał taki fart, że zrespi- zrespiłabym się tak nagle pustynna świątynia, to by było fajnie.
Nic za dużo byś chciał.
Ale znając moje szczęście... <laughs> No nie, ale to, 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 to no. I tak mi się pewnie nie trafi.
Taki mam kakao.
Wow.
Mam kakao.
No, to G Z. Ja widzę tajgę za to. I króliki.
O widzisz. No to nie, teraz mi królików nie trzeba.
I bordy.
<laughs>
No.
Ja królików potrzebowałem w tym poprzednim rundzie. <clears throat>
Pocieszę cię, nie mam, nie mam pustynnej twierdzy.
Powiem ci tak, ja teraz jak znajduję bagna, to to wygrywam, nie?
Nie, a, oż ty. Nie znajdziesz, uwierz mi, będziesz miał za borderem. Ja ci to mówię.
Na pewno tak będzie. Znaczy potrzebuję dwóch rzeczy z bagien, ale... No ale bagna mi gwarantują w tym momencie wygraną, nie?
No.
<clears throat>
Próbuję znaleźć jakąś jaskinię, cokolwiek. To mogłoby mi to teraz kość.
Tylko, że no tak jak mówisz, ja mam takiego pecha. Tak, teraz kakao to znajduję w cholerę, nie? I dżungli pełno.
Mm. Ja to jest znaleźć te, e, te no, y, kości, y, wiesz, bo teraz na pustyniach e, się respią te bloki kości, kamieliny.
Wszystko. Mhm.
I tak, i tak to przypadkowo znaleźć.
Ty czekaj, czekaj, widzę.
O, zombiaka słyszę.
Jest, jest. I jeszcze teraz potrzebuję kwiatka.
Nie, ty kwiatka nie potrzebujesz, ja ci to mówię.
A ja wiem, że potrzebuję. Bo lilipady znalazłem, lilipady znalazłem.
Nie, a ja ci mówię, że nie potrzebuję. Nie. Nie.
<clears throat>
A mam opuszczoną kopalnię, błagam, szkielet, gdzie ty jest?
Ewentualnie, jeśli bym schodził pod ziemię, to faktycznie też szkielet i ten. Eee...
Szkielet do mnie strzelał. Mam mało H P.
Nie! Zgiń, zgiń. Zginiesz, zginiesz.
Kurwa!
Zginiesz, ma. <laughs>
Przepraszam. <laughs>
No. Ty powiem ci, no ja teraz mam opcji...
Przepraszam.
Jaką zebrałem?
Wygrałem.
Którą? What? <laughs> LOL!
O Jezu.
Ej, jakąś linię zebrałem, którą, nie wiem... Zebrałem trzcinę teraz, nie? I nawet nie wiedziałem, które mi brakowało jednego do trzciny, nie?
Aha. <laughs>
Skośną chyba. <laughs> Okej.
G Z.
Pięknie, a to przypadkiem zupełnie, nie? Co myślę, wezmę sobie tą trzcinę, bo tam trzcina była, papier, co myślę, e, to sobie może tą linię jeszcze zrobię ewentualnie, nie? A tu masz.
Idziesz zobaczyć, co mi wyleci? I sorka, że będziesz musiał mnie pikać, o ile będziesz pikał.
Nie. Mam wywalone na to.
Czekoladowy muffin, placka.
No. Mm. Dobra, to słuchajcie, dzięki wszystkim serdecznie za obejrzenie, mam nadzieję, że się podobało, wygrałem, jest dobrze, na razie, pa pa!
Bajo!